To, co kusi kolorowymi obrazkami i pozornie niewinną okładką, często kryje w sobie przemoc i seks. Z całą pewnością komiksy takie nie powinny trafiać w ręce dzieci. Reportaż Krystiana Lada.
Jak pani się dowiedziała o mangach?
Mój starszy syn jest fanem. Z czystego zainteresowania chciałam zobaczyć, co czyta, co to takiego, co go zafascynowało i sięgnęłam na jego półkę. Zobaczyłam i przeczytałam i wstrząsnęło mną do głębi.
Jak pani by to nazwała?
To jest już pornografia, to nie jest erotyka. Erotyką można by nazwać gdzieś tam, nie wiem, rozebrane lolitki. Ja bym poszła nawet dalej, że to jest gdzieś na pograniczu wykorzystywania seksualnego, pedofilii. Uważam, że jest to niedopuszczalne, żeby to się pokazywało w pismach dla dzieci, bez oznakowania, że nie jest to dla dzieci, ponieważ to są um, komiksy, które kupują dzieci um, już na początku szkoły podstawowej.
To zostało wydane przez kogoś w Polsce, sprowadzone z Japonii. Kto jest za to odpowiedzialny, że coś takiego trafia w ręce dzieci?
No, myślę, że wydawca.
Te komiksy, które państwo wydają, dla kogo są?
Głównie dla młodzieży szkolnej. Staramy się trafić, znaczy ten przedział, ja wiem, piętnaście dwadzieścia lat.
Ale czytają państwo także młodsze dzieci, prawda?
Na pewno ostatnia seria jest bardzo popularna, praktycznie począwszy od przedszkolaka trafiają się nawet czterdziestoletnie osoby, które to czytają.
A mógłby pan przeczytać to, co jest tam zaznaczone?
Aha, rozumiem, o co chodzi. Przy... Są dwie postaci, jest Boski Mistrz i Bulma. Mistrz jest y, nauczycielem głównego bohatera Son Goku.
To jest stara osoba, młoda?
Y, Stara.
A ta dziewczynka?
Y, Ona ma tu około szesnastu siedemnastu lat.
Niech pan się przyjrzy, czy to jest szesnasto-siedemnastoletnia dziewczyna. Jak ja bym to czytała, powiedziałabym, że to jest kilkulatka.
Tak, to jest młoda dziewczyna.
Starszy pan, mała dziewczynka, to nie jest młoda dziewczyna, to jest małe dziecko w ogóle. To jest małe dziecko i starszy, stary mężczyzna.
Jeśli zrobiłabyś coś dla mnie, na przykład po, pokazała mi Majtusie.
Czyli ten stary facet chce, żeby młoda dziewczyna pokazała mu majtki za to, że dostanie od niego kulę.
Mm, tak.
Taki jest sens. I dalej.
E, co? Majtki?
Jest pan pustelnikiem, o czym pan mówi? Że niby co, że pustelnik nie ma prawa od czasu do czasu pogapić się na czyjeś majtki? A teraz dalej?
Jak, jak, jak to się kończy?
No, pokazuję mu, niestety.
Czekajcie, przepraszam, ale o co chodzi? Pytanie, proszę pana. Proszę nie nagrywać, po prostu o co chodzi? My nie rozumieliśmy, o co chodzi.
Ja nie mam nic przeciwko y, ani japońskiej mandze, ani tej kresce, natomiast treści niekiedy są bulwersujące dla mnie jako psychologa dziecięcego.
O co chodzi? Państwo dokładnie chciał słuchać, co to za manga, nie? No, a wtedy wygląda tak, że czytamy, wybiera jakoś tego pani, jakiś pytanie czy coś.
Czy manga to jest bajka, którą mogą oglądać wszystkie dzieci?
Ale tak jak wygląda, ale tak jak wygląda, że nasze książki jako głupoty jest, nie? Tak jak dla mnie wygląda. Po prostu tak jak wygląda z pretensja.
A nie są?
A jeśli tak, to po prostu ja nie chcę takiego wywiadu.
Jest to po prostu przerażające tak naprawdę. Mówię, to jest też tak, że musimy powiedzieć jedną rzecz. W Japonii jest być może prawo, które na to pozwala, ale to jest wydawnictwo w języku polskim, wydane w Polsce, które musi być zgodne z polskim prawem. I no, pokazywanie takich treści dzieciom jest nielegalne.
Czy te, to wydarzenie, że dziewczyna pokazuje e, siebie nagą i za to dostaje coś od starszego mężczyzny, to jakoś...
Znaczy, to akurat nie chodziło o to, że ona jest naga, to był przypadek.
Jak to przypadek? No ale jest narysowany.
No tak, ale co chodzi o, o samą fabułę, to, to, że ona nie ma majtek, to jest czysty przypadek.
Proszę pana nie nagrywać, ja mówię.
Ona o tym nie wie.
Ja nie, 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 nie o co chodzi. Po prostu ja najpierw po prostu sobie...
Ale nie, jak, jak, jak to przypadek? Proszę skończyć. Że przypadek w sensie
Wcześniej się przebierała i widocznie zapomniała założyć.
To nie jest postać, która ma własną wolną wolę, tylko ktoś ten komiks stworzył i ktoś w tym komiksie wymyślił, że ta dziewczynka ma być bez majtek.
one czegoś również uczą, czy tylko bawią i, i są ładne?
Hmm. To też zależy od danego tytułu. Uczą chociażby takiej wiedzy, którą się także zdobywa w życiu. Uczą na przykład, jak przechodzić okres dojrzewania. Że no, to jest taka zwykła, jakby to powiedzieć, wiedza o życiu.
Jeżeli oni uważają, że właśnie pokazywanie swojego ciała starszym panom przez dziecko jest tą wiedzą, którą chcą uczyć dzieci i że to jest ta wiedza, którą dzieci mają stosować, no to cóż, nie najlepiej to świadczy o tych ludziach.
Pani obejrzała tylko tę scenę, czy przejrzała cały komiks?
Znaczy ja potem już zaczęłam, ponieważ to jest akurat, to się tak się składa, że to jest pierwszy numer całej tej serii, to jest czterdzieści dwa tomy i ja wszystkie czterdzieści dwa e, przeczytałam.
Czyli to nie jest incydent.
Z całą pewnością nie. Ja tutaj gdzieś miałam jeszcze takie, z, y, przygotowałam sobie, o, mam, mamy takie dwa. W jednym mamy Taką może najpierw, no dobrze, może tutaj mamy taką treść. Mogę ci załatwić, że będziesz mógł, że będzie pan mógł sobie pomacać prawdziwą. Z, z, z rozmowy wiemy, że chodzi o dziewczynkę.
Mhm.
Czyli jedna osoba drugiej ułatwia obmacywanie dziewczynki.
Tutaj pada propozycja, chłopak proponuje drugiej.
Stręczyciel, krótko mówiąc. Nie bójmy się tego <laughs> słowa.
I to jest komiks dla...
Dla dzieci, bo to jest ta sama seria. I tu mamy następna. Znowu mamy starszego pana bez tekstu z dziewczynką, która mu w jakimś celu, nie bardzo wiem, już nie pamiętam tutaj, um, prezentuje swoje wdzięki.
Pan kupuje swoim dzieciom mangi?
Znaczy ja nie kupuję, bo ja sam wydaję, nie? <laughs> ale, ale kupuję japoński, oczywiście oryginalny mangę to kupuję i, i tam dla, dla, dla córki. To moja córka takiego stronę czyta i się śmieje, nie?
Ten pan ma prawo swobodnie wybierać lektury dla swojego dziecka. Niemniej twierdzę, że to nie jest lektura, którą ja bym swoim dzieciom polecił. Jeżeli ten pan by polecił, to ja bym się zastanowił, czy dorósł do roli rodzica.
Mam nadzieję, że z nią na ten temat rozmawia i że wiemy skądinąd, że dzieci naśladują różne zachowania, że ani jego córka, ani żadna inna dziewczynka nie będzie miała takiego pomysłu, żeby pokazywać majtki w celu uzyskania jakichś dóbr. To jest fascynująca historia o zdobywaniu jakichś tam dóbr i teraz po to, żeby te dobra zdobyć, wystarczy podnieść spódniczkę i pokazać, co się pod nią ma. I załatwimy sprawę.
I czego to uczy dzieci?
No, nie wiem czego.
Handlowania własnym ciałem?
Na przykład.
Nie ma żadnego sposobu, żeby zablokować wydawanie takich komiksów?
Ja myślę, że sposobem może być na przykład uznanie, że jest, mamy do czynienia z udostępnianiem treści pornograficznych dzieciom. Jest to książka w sposób ewidentny skierowana, skierowana do dzieci. Problem polega na tym, że mamy, że w mandze mamy komiks. Prawo dotyczy treści pornograficznych z udziałem dziecka poniżej lat piętnastu. Tymczasem tutaj nie mamy udziału dziecka, ponieważ to jest fikcyjna, narysowana przez kogoś postać. Jest to poważny problem, jak ścigać tego rodzaju przestępstwa i co zrobić z takimi komiksami.
Można więc tak powiedzieć, że rysowany seks omija prawo?
Tak, rysowany seks wymyka się prawu, dlatego że nie mamy do czynienia z faktyczną, żyjącą postacią.
Jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o pieniądze. Zawsze tak było. Wydawca może tego nie rozumieć, natomiast powinien się znaleźć ktoś, kto mu powie, że to jest nie okej po prostu, nie w porządku. Wobec dzieci. Na dzieciach się zawsze najlepiej zarabia.
W całej sprawie bulwersuje fakt, że twórcy tego typu komiksów są bezkarni. Miejmy nadzieję, że po emisji tego reportażu odpowiednie instytucje uzupełnią tę lukę w prawie.